Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o tym, jak rozbiór Polski, który dokonuje się od wielu lat, teraz przyspiesza i wchodzi w końcowy etap. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej przez mail. I tak, ja już pisałem o tym w Masonerii Polskiej 2014 obszernie. Wtedy była jednak inna sytuacja, bo wtedy wyraźnie przygotowywano się do rozbioru Polski, w którym będzie uczestniczyła Rosja. Dziś na to nie wygląda, żeby Rosja tu w tym procesie mogła aktywnie uczestniczyć, chociaż nic nie wiadomo, bo to może, znaczy są takie czasy, że nic nie wiadomo, wszystko się może zdarzyć i Rosja może uczestniczyć w tym rozbiorze w klasyczny sposób, stary sposób, czyli terytorialnie, bo ten nowy rozbiór Polski dokonuje się inaczej. I o tym pisałem już w Masonerii Polskiej 2014. Dokonuje się poprzez podział strefów wpływów, prawda? Czyli na przykład bankowość przechodzi w jedne ręce, tak sektor gospodarki przechodzi w drugie ręce, inny sektor gospodarki przechodzi w trzecie ręce, państwo jest demontowane, przestaje funkcjonować, staje się, nabywa takiej struktury jak kolonia, czyli urzędnicy tylko wykonują polecenia płynące z zewnątrz i struktura quasi-państwowa nie ma żadnej autonomii. No i teraz zobaczmy, ostatnio jak ostatnio, no pojawiły się, zaczęły dominować dwie siły, PiS i Platforma Obywatelska. Platforma Obywatelska to ten zły glina, PiS to ten dobry glina, ale jedno, używając tej analogii, jedna formacja i druga formacja to glina, prawda? Czyli obie działają w tym samym kierunku, tylko ten dobry glina jakby hamował ten proces i być może to wynikało z wewnętrznego charakteru PiSu, że jest tam dużo porządnych ludzi, którzy są przekonani, że partia nie jest zła, że partia idzie w dobrym kierunku, że dzięki tej partii można coś uratować, prawda? Mówiłem w kilku programach, pisałem w kilku książkach, że być może jest tak, że liderzy PiSu Są głęboko przekonani, że proces likwidacji Polski, rozbioru Polski jest nie do zatrzymania, natomiast no, można próbować jakoś go przyhamować, jakoś uczynić z ludzką twarzą. W każdym razie PiS, mówiąc dużo o niepodległości, o suwerenności, o polskości, o patriotyzmie, stwarzał zawsze warunki do rozbioru Polski, stwarzał warunki formalne, prawda? Wprowadzał Polskę, współprowadzał Polskę do Unii Europejskiej, czy inaczej, żeby ktoś nie mówił, że zwalam wszystko na PiS, że nie sprzeciwiał się i był za. Potem krzycząc o tym, że nie należy się słuchać struktur unijnych, doprowadzał do tego, że podpisywane były wszystkie unijne dokumenty, które Polsce zabierały suwerenność, państwowość po kawałku. Uzależniały ją od obcych, czyniły Polskę, przede wszystkim polską gospodarkę, polską bankowość, taką no, zupełnie bezbronną. I PiS przegrał wreszcie, przyszło PO. No i co się okazało? Że po pierwsze PO zastało warunki idealne do zakończenia procesu rozbioru Polski i rządy PO ujawniły, że PiS tak działał lub tak nie działał, że praktycznie struktury państwa są malowane, prawda? To państwo jest bezsilne wobec działań różnego typu, ale tutaj zwróćmy uwagę na działania wewnętrzne, to znaczy politycy rządzący tym państwem mogą robić z tym państwem co chcą. Państwo nie jest w stanie się obronić, nie ma mechanizmów, czynników powodujących, że prawo byłoby przestrzegane. No i PO to zaczęło wykorzystywać w sposób całkowicie jawny. I na ten temat powstała książka Chrisa Klińskiego Polska w likwidacji. Czy nasz kraj przetrwa rządy koalicji 13 grudnia. 13 grudnia, dobrze mówię. I Dla mnie to jest zadziwiające, że ci, którzy, znaczy działacze Platformy Obywatelskiej, bo tam jest też dużo ludzi, którzy no, nie są źli, prawda? Tak to delikatnie określmy. Na jakiej podstawie tak twierdzę? Kiedyś byłem gdzieś na Śląsku, było to spotkanie na temat masonerii. Po tym spotkaniu była dyskusja, w tej dyskusji brało udział wiele osób w taki sposób, no, że zgadzali się całkowicie z tym, co mówiłem, prosili tylko o uszczegółowienie. Później spotkanie się zakończyło, wyszedłem przed dom, w którym była ta sala, odetchnąć świeżym powietrzem. Za mną wyszło, czy wychodziło do domu prawie 10 osób, które zatrzymały się przy mnie, zaczęliśmy rozmawiać. No i w pewnym momencie okazało się, już nie pamiętam jak to wyszło, okazało się, że ci wszyscy, którzy mnie otaczają, którzy mówią w taki sposób, że wydawałoby się, że nawet w PiSie nie mogą być, bo to za ostro na PiS, oni wszyscy byli z Platformy Obywatelskiej. Więc ja w końcu zadałem to pytanie, dlaczego jesteście w Platformie Obywatelskiej? Na co się okazało, odpowiedzieli tu dyrektor szkoły, dyrektor jakiś w samorządzie, dyrektor w jakiejś instytucji, jakiś kierownik, jakiś inny pracownik o dużych kompetencjach i oni mówią, no nie było szansy, jak ja chciałem pozostać dyrektorem szkoły, czy chciałem zostać dyrektorem szkoły, nie pamiętam już, to musiałem się zapisać do PO, prawda? I ja wtedy sobie uświadomiłem, że Polska funkcjonuje dokładnie jak teraz, dokładnie tak jak PRL. I PRL, który przecież nie był samodzielnym państwem. Można się zastanawiać, czy w ogóle był państwem, prawda, bo jego zależność od Rosji Sowieckiej była no, całkowita. Teraz ta zależność jest całkowita od Niemiec. Rosja tutaj ma też dużo do powiedzenia, ale już całkowicie w sposób skryty. Ale no, najwięcej mają do powiedzenia Niemcy, Francja, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone. No i teraz Chryskliński, znaczy może jeszcze nie przejdę do tej książki, bo mnie zadziwia to, że ci, którzy są członkami Platformy Obywatelskiej, takimi szarymi członkami, i ci, którzy na nią głosowali i teraz w kolejnych sondażach oświadczają, że nadal by na nią głosowali, że oni nie widzą, że Platforma Obywatelska nie tylko ujawniła niemoc, słabość polskiego państwa, to, że faktycznie ono funkcjonuje, jak ci, którzy nim zarządzają, chcą, żeby funkcjonowało, Ale jest bezsilne, jest właśnie malowanym państwem i że Platforma to wykorzystuje, a wykorzystując to prowadzi do sytuacji rozpadu państwa, likwidacji Polski. Nie jestem też pewny, czy ci, którzy są zwolennikami Konfederacji, PiS-u, czy nie chodzą na wybory, bo uważają, że zarówno PiS, jak i Konfederacja to jeszcze nie to, to nie ta formacja, którą sobie wymarzyli. Czy ci ludzie zdają sobie do końca sprawę, jak tragiczna jest sytuacja? I teraz myślę, że ta książka, Polska w likwidacji, jest dla jednych i dla drugich. Ona, no bo jak się spotka kogoś od Konfederacji, jakiegoś patriotę, dobrego katolika, jakiegoś pisowca, który no, jest patriotą, zależy mu na losach Polski, ale jeszcze wierzy, że tutaj PiS jest najlepszą formacją, to oni jakby nie widzą tego, co najgorsze, prawda? Bo najgorsze nie jest to ściganie polityków opozycji za byle co i pod byle jakim pretekstem. Najgorsze jest to właśnie, że państwo zanika. Państwo z każdą minutą zanika i wypracowuje się procedury takie, że przypomina to jakiś sowiecki kołchoz, prawda? I teraz Skliński to wszystko pokazuje, krok po kroku, tak żeby zobaczyli jedni i drudzy, jaka sytuacja jest tragiczna i jak nie tylko demontuje się państwo, ujawnia się, że ono państwem już nie jest, wykorzystuje się to, że ono państwem już nie jest, ale jak spełnia się też wolę obcych, jak niszczy się Polskę we wszystkich możliwych obszarach i gospodarki, i kultury, i szkolnictwa, i tak dalej. I jeżeli spojrzymy w spis treści tej książki, no to możemy zobaczyć, jakie to są perspektywy, prawda? Bezprawne przejęcie telewizji polskiej, siłowe opanowanie prokuratury, zrezygnowanie z, <laughs> może nie po kolei, ale tak to jest w spisie treści, zrezygnowanie z poprawy żeglowności Odry, niemieckie życzenie, rezygnacja z portu zbożowego w Gdańsku, niemieckie życzenie, Likwidacja lekcji religii i pogwałcenie konkordatu, prawda? Uderzenie w Kościół i pokazanie, że umowy międzypaństwowe, ustawy nie znaczą nic. Niszczenie przez lewicę akurat. Lewica tu w tym rządzie dostała pewne zadania, które zresztą ją interesują i je realizuje, czyli niszczenie Polskiej Akademii Nauk przez lewicę, przyzwolenie na agresję wobec polskich żołnierzy, prawda? Polscy żołnierze na granicy białoruskiej otrzymali takie polecenia, że byle kto może podejść, napluć im w twarz, uderzyć ich, wyzywać ich i no, mogą się tylko wycofywać w zasadzie. To bardzo obniża, znaczy obraża polski mundur, obraża Polskę, ale też obniża no, rolę, wagę, pozycję wojska. Służba zdrowia upada, niszczenie PKP Cargo w interesie Niemiec i Ukraińców, unieważnianie wyroków Trybunału Konstytucyjnego, przekształcenie ZUS w piramidę finansową, nadużycia w różnych śledztwach. Tutaj po kolei Kryński omawia te nadużycia. Przykład, rząd chce opodatkować nawet kapliczki i przydrożne krzyże. Drastyczne podwyżki opłat za ogrzewanie, to jest jakby wielki, oddzielny temat tego Zielonego Ładu. Chrys Kryński napisał na ten temat specjalną książkę, polecam, Wielka Grabież. Przywracanie starych komunistów do służby, destrukcja polskiej szkoły, przekręty na fotowoltaice, różne działania stanowiące prezent dla deweloperów, powodujące, że mieszkania drożeją. Drożeje wszystko. Tutaj Kryński pokazuje choćby na przykładzie żłobków.
Takie działania, jakie są ze składką zdrowotną, którą zresztą wymyślił PiS, prawda? I niszczenie małego i średniego polskiego biznesu. Ja przez lata płaciłem w praktyce 50 zł składki zdrowotnej, bo oczywiście składka była większa, ale znaczna jej część była odliczana od podatku. Teraz w sumie płacę 1600 składki zdrowotnej. I nie odlicza mi się tego od podatku, podatek oddzielnie. Lawinowy, przerażający, katastrofalny wzrost długu publicznego, niszczenie Poczty Polskiej, podnoszenie pensji minimalnej. Tu lewica dużo też krzyczy i popiera i ludzie się niektórzy cieszą, nie rozumiejąc, że to niszczy małe i średnie firmy, że one nie są w stanie płacić takich pensji i teraz albo będą uciekać w szarą strefę, albo będą się likwidować, ale to zmierza w kierunku uderzenia w nich. I co? Podwyższą, Polak się cieszy, że mu podwyższą, bo minimalna stawka będzie podwyższona, minimalna pensja będzie podwyższona o 500 zł, ale później pracy nie będzie miał, albo będzie pracował na czarno. Wprowadzanie aborcji tylnymi drzwiami, głodzenie opozycji, prawda, likwidowanie demokracji, znaczy te odbieranie subwencji, wciąż uderzanie w sądy tam, gdzie one wydają nie takie wyroki jak trzeba. Zrobienie budżetu takiego, który jest no, zabójczy dla Polski, budżetu, który prawdopodobnie zostanie odrzucony, przekreślony, całkowicie zmieniony po wyborach prezydenckich. Prawda? PO chce własnego prezydenta, żeby już móc robić wszystko, bo jednak prezydent Duda jakoś ich ogranicza. Uleganie lobbystom od wiatraków, wszystkim lobbystom zachodnim i no, działanie na ich rzecz to doprowadzenie do sytuacji, kiedy w Polsce zabraknie prądu. Uderzanie, kolejne uderzenia w Kościół i jego prawo własności. Postępowanie wobec CPK, bo żeby Niemcy mogli zbudować swoje lotnisko.
Pogrzebanie drugiej nitki rurociągu pomorskiego. Doprowadzenie do tego, że spółki Skarbu Państwa, które faktycznie przynosiły duże dochody zapisu, teraz mają tragiczne wyniki. Zmierzanie, to wskazuje na to, że PO zmierza do prywatyzacji tych spółek Skarbu Państwa, a ta prywatyzacja oznacza oddanie ich za bezcen Niemcom, Francuzom, znaczy tak <laughs> naprawdę Krajski powie masonom. Ograniczanie wolności przez wprowadzanie różnego typu przepisów prawnych, między innymi dotyczących mowy nienawiści. Rezygnacja z elektrowni atomowych. Ja jestem przeciwnikiem elektrowni atomowych, ale jeżeli zakłada się, że się zlikwiduje elektrownie węglowe, no to na wiatrakach i innych takich to się daleko Polska nie pojedzie. Krajski porusza tutaj jeszcze wiele więcej tematów, ja tylko zasygnalizowałem to, co jest w tej książce. Polska jest w likwidacji i warto mieć na ten temat świadomość, warto zbierać w głowie wszystkie te fakty i je upowszechniać, przekazywać. Może coś z tego będzie, prawda? Chociaż polityka została tak ustawiona, że te dwie partie na razie się tylko wymieniają, a przy tych dwóch partiach, myślę oczywiście o PO i PiS, nadziei jest niewiele. Ta nadzieja jest raczej podobna jak w 89, czy podobna jak w 1918, że mocarstwa, które nas gnębią, się rozpadną. One się muszą rozpaść, bo to są domy zbudowane na piasku, tylko oby się rozpadły jak najszybciej, bo może tak być, że jak one się rozpadną, to po naszym polskim domu też już nie pozostanie kamień na kamieniu. Dziękuję bardzo.